Hejka, witam Was po raz kolejny z brzegu Tarnowskiego Sadu. Mam nadzieję, że Wam się nie zbrzydnie w tym roku, bo jesteśmy tutaj po raz kolejny. No i co, jak widzicie, przyjechaliśmy znowu ze spinningiem, spróbować swoich sił i w końcu się dobrać porządnie do tych drapieżników, które tu pływają w ramach tych zawodów trzytygodniowych, które tutaj trwają. No to co? Co tu więcej mogę dodać? Zaczynamy rzucać, nie?
Tak, mamy 22 listopada, godzinę 10
Piękna pogoda dzisiaj jest.
i zaczynamy łowić.
Rzucać.
To co, to już trzecie stanowisko, na którym jesteśmy, tak?
Dokładnie tak. Przed chwilą miałam pierwszy kontakt chyba z rybką, bo ściągnęła mi gumę lekko. Ale niestety...
Za słabo uderzyło.
Tak. Przyjechał na spinning.
Ktoś dojechał. Próbujemy, próbujemy. Dzisiaj dosyć aktywnie, szybko.
Ładna pogoda.
Po ile tam byliśmy? Po 10 minut na stanowisku.
No. Szukamy tej ryby dzisiaj przede wszystkim.
Zaraz lecimy dalej, tam gdzie ostatnio się udało okonka wydłubać.
Tobie złowić? Mhm.
Zobaczymy. Pogoda wspaniała, mroźna, słoneczko świeci.
To nie. Niestety nie.
One są pod pomostem schowane.
No właśnie tak szukam. Nie, my to już tutaj trochę potuptaliśmy, no to na bank by wyszło.
Nadal siedzą. Chowają się.
To rzucę pod.
No to co?
To idziemy dalej.
Zaraz lecimy na kolejne stanowisko
Tak.
i zobaczymy, czy tam się uda.
Jedziemy.
Jedziemy, bo dzisiaj mamy ze sobą taczkę.
Tak, wzięliśmy sobie taczkę, no bo w sumie mamy troszeczkę tych gratów.
I ciężko się nosiło wszystko.
Tak.
A więc taczka łowiskowa się przyda. Aha, to tutaj miałem faktycznie.
No.
Myślałem, że jedno dalej, a to tutaj. Nie będzie, że jej widziała. Poszła na spacer, chodź rzucać.
No zobaczę, czy ja widzę, czy nie. Czy idzie kiedyś.
Ale ładnie oszaronione roślinki.
Tak.
No mega prowokacyjna jest ta rybka, którą masz założoną.
Ja?
No, uwielbiam ją.
Kilka rybek nam dała.
Zresztą mój twisterek też się fajnie zachowuje. My patrzymy, a ryba po drugiej stronie.
<laughs> Cyk, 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 cyk. Do kempingu.
No. Czemu by mnie to nie zdziwiło? Nie widać jej.
A, poszła do baranów pewnie.
Nie tak. Tylko żeby w niej się instynkt zaganiawczy nie uruchomił.
Zaraz założę chyba tą czerwoną gumeczkę, co ostatnio. Takie, ale robaczka.
Ja mam teraz ładną. No już kurde, jestem z niej mega zadowolona, bo nic.
Ani skubnięcia. Inni łowią, a my nie potrafimy.
Idę tu obok.
Dobrze.
Dobrze? Odprowadził mi. Mówiłam, że przyjdzie. Nagroda by ci się należała. Cześć, Dudusia. Gdzie byłam na spacerku?
Spacerowiczka wróciła.
Tak? Grzeczna jestem. Powiedz, trochę wiary, nie?
Kolejne stanowisko. Już nie wiemy, które dziś tak naprawdę. I szczupaczek pogonił.
Tak.
Maluch, ale pogonił.
Ale to już było fajne. Muszę się z nim pobawić trochę. No dwa razy z rzędu przed chwilą mi poszedł za przynętą, a teraz nie chce. Mhm. O kurde, teraz to już go złowię na pewno.
Teraz to hardkorowy rzut.
Mhm.
Teraz to zrobiłaś.
Teraz, o, szczupak!
Ale węgorz.
Szczupak.
Ja.
Szczupły.
Trzeba go zmierzyć. Zważyć.
No tak na oko z 10 kilo.
I na kolację.
Mam przyciętą gumę. Kurde.
Ostre zęby.
No. Dobra, jeszcze raz, może nie przepędziłam tego małego szczupaka, co tu był.
Ja założyłem raka.
Raka. Raka makafą.
Myślisz, że na raka się uda złowić jakiegoś ptaka?
Jakiegoś raka.
Ale ty węgorze ciągniesz.
Ktoś zamawiał może trzcinę? Proszę bardzo. Kolejny okaz. Dzisiejszy. Ram, pa, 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 pam.
Dobre, że to chociaż bierze trochę emocji.
O, trochę wysiłku. A gdzie mamy pieska?
Uciekł nam.
Oj, oj.
Poszedł na spacer.
Wszystkie trzciny moje. Tego szczupaka już na bank nie ma, nie? Ale pogonił. To jak żaba wygląda, nie jak rak.
Może być i żaba. Ale co, myślisz, że 50 mógł mieć, czy nie?
Co mi to da?
No już coś.
Nie wiem, on był gdzieś taki.
No to może miał 50.
Znając moje szczęście to 49. O, biegnie river. Czyli jest jeden głodny szczupak na tym zbiorniku. Uwaga, jeden głodny.
O, zimorodek.
To piękne.
Zimoptoszek.
I zimoptoszek. Zimorodek. Tak, ale zimorodki są przepiękne.
Piękne ptaszki. Ale uciekł.
Wziął i ucieknął.
Co to za gimnastyka?
Uhu. Trzeba się trochę rozruszać.
No, ryby nam ruchu nie zapewniają.
Będę miała branie.
Jesteśmy na końcu łowiska. Zaraz wracamy w stronę parkingu. Możliwe, że na jedynkę zawitamy.
Możliw, możliw.
No i zobaczymy. Lipa, totalna lipa jak na razie u nas.
Mizeria dzisiaj.
Co? Zwijasz i lecimy, tak?
No zwijam, zwijam.
Nie mam pomysłu już dzisiaj po prostu. Kolejny raz jesteśmy tutaj, kolejny raz nam ta woda...
Łoi tyłek.
Tak. To jest troszeczkę demotywujące, nie powiem, że nie. Człowiek się stara, przejeżdża tyle kilometrów, wstaje rano, <laughs> przewróca, to taki mały spadek jest. No jedyny plus dzisiejszego dnia to jest naprawdę piękna pogoda. Zimno trochę w łapki, ale idzie wytrzymać.
Dobra, to lecimy.
No, lecimy.
Szukać jeszcze rybki. Jakieś ruchy na wodzie widać, jakaś drobna rybka spławia się, wyskakuje, więc spróbujemy tutaj chwilkę.
I ucieka. Więc tak.
Jest to chyba stanowisko numer 12, o ile się nie mylę. Zobaczymy. 3 minuty i co? Lecimy na tą jedyneczkę.
Tak.
Myślisz, że się uda? Bo mi już nadzieja odchodzi.
A nic mi nie mów. Był jakiś plus słychać tam na lewo.
Tak?
No, tak mi się wydawało.
Lodowa rybka.
<laughs> Ktoś jedzie. Chyba właściciel łowiska. O, widziałeś?
Widziałaś to?
No. Chyba tak. <laughs> Tylko że one się mogły spłoszyć od mojej przynęty po prostu, nie?
Muzyka gra,
A jak?
a ryby nie chcą brać.
Oj, nie chcą, nie chcą. Ryba jak patrzy.
Pilnuj, rifcia, pilnuj.
A jak tu są inne rybki i nie są zjadane, to do nasze tym bardziej nie będą zjedzone. Mam taki prosty wniosek.
Ale tam nie było i one już nie miały na czym żerować. Tutaj też mają na czymś żerować, więc jest nadzieja, ale mikro nadzieja.
No tak. Co tam się dzieje?
Niestety jednak się nie udało.
Jednak się nie udało, ale szczytówka mi zamarzła.
No mroźno, mroźno. A co, lecimy na kawkę, przerwę robimy i potem może ta jedynka, może gdzieś jeszcze coś popróbujemy.
No, tak trzeba będzie zrobić, kurde.
A teraz chwilka przerwy.
Mhm.
Chcieliśmy sobie tutaj porzucać, ale niestety, tak jak widać, nie ma opcji. Już zamarznięte.
Jedyneczka nie da dzisiaj ryby.
No raczej nie. O, tu ostatnio miałam ładnego tego konia, no ale nic, idziemy jeszcze tam na jakieś po drodze.
Nie wiem, tam chyba trójka czy czwórka po drodze była dobra do użytku.
No, to idziemy jeszcze tam porzucać naszą ostatnią nadzieję, sprawdzić i lecimy do domu.
Tak. Będzie ryba.
Och, mam nadzieję.
Jak tam tutaj gryzą? Gryzą?
W cholerkę. Na 4 rzuty mam już 0 ryb.
Wow, to dobrze, dobrze. Dzieje się, dzieje. Ja naprawdę nie wiem, czy szybko, czy wolno, czy tak, czy siak, jak to robić tutaj.
Trochę tak, trochę tak.
No i nic nie daje ryb.
Spoko, mam ten sam problem. Mi jedyną nadzieję dzisiaj robi zamarzająca szczytówka, która co jakiś czas się przycina i myślę, że mam branie.
Troszeczkę emocji mówisz, że masz. Ja i duża guma, i taka, i kolorów tyle. No i nie można trafić w te ryby.
Dosłownie nawet. Może jakby trzeba by było faktycznie się w rybę wstrzelić, ona by się wkurzyła, odgryzłaby się i wtedy byśmy mieli, a tak to widzisz, nie mamy szczęścia.
Podać pod pysk to wtedy tak. Takie ładne gumy.
Piękne gumy masz, komu je dasz? Takie ładne gumy.
No ja myślę, że tobie się uda coś złowić. No ty musisz coś złowić.
Kiedyś.
Teraz. Uwaga, rzucę tutaj wzdłuż.
To ja se rzucę tam daleko. No nie tak daleko, ale niech będzie.
No daleko, daleko.
Tararara. Tararara.
Ale cisza, spokój na wodzie.
No.
Nie ma fali, lustro.
Wypiliśmy sobie kawkę, herbatkę i przez chwilę było widać, jak 2 razy karp się plusnął i to tyle. <clears throat> Ale tam w muł osiada mocno.
Sandacz z gruntu.
To.
Sandacz, boleń by się przydał, co?
Cokolwiek.
No. Jedyny okoń dzisiaj to taki, który miał może 10 cm i na twisterka mi za ogon chwycił, ale spadł, bo nawet haczyka nie połknął.
A mi jeden pogonił. Odprowadził w sensie. I mi ten szczupak 2 razy tam gdzieś próbował uderzyć, ale coś mu nie wyszło.
I w sumie to tyle.
No i po szczupaku.
Koniec.
Ale i tak mały był. Jakby był większy, to by wciągnął. Chociaż no i tak powinien tą przynętę wciągnąć bez problemu, przecież ono nie jest duże.
Tak, jakby chciał, to
Jakiś nieudolny był.
nie był pewien, czy jest głodny. O. Trzcinko.
Ej, ale dzisiaj żadnej przynęty nie zerwałam.
Ja też nie. Oj. Ja też nie.
Aż dziwne.
No to dobrze, tak powinno być. Bez
Bez spiny.
spin.
Kurde, już myślałam, że coś mi ten, a tu kawałek lodu jest na tym.
Przy brzegu.
<laughs> Och. Oj, rybcie, rybcie.
Gdzie są rybki? No, liczyłem, że może ta jedynka chociaż coś skubnie.
No, ale tam zamarznięte. A w ogóle liczyłam na dzisiejszy dzień.
Tak, bo jest środa, jest piękna pogoda, mroźno, -5 od rana.
Nie ukrywam.
Wspaniałe warunki.
Tak.
Bez wiatru, bez deszczu, śniegu.
Słońce.
Przyjemnie, komfortowo można spędzić czas. Jeszcze jakby ryby dopisały, to by było świetnie, ale ryb nie ma.
Nie umiemy łowić.
Zawody jeszcze trwają 12 dni, ale chęci odchodzą.
No cóż, życie.
Co najgorsze, to inni łowią te ryby.
Ale w inne dni, jak my przyjeżdżamy, to nie biorą.
Wczoraj inny zawodnik złowił 17 okoni.
Tak. A dzisiaj jest.
A dzisiaj nie wiemy, no jest na wodzie, ale w sumie nie rozmawialiśmy jeszcze.
Może się uda zapytać, co tam.
Także no coś można złowić,
Ale też te okonie, co łowił, akurat mówił, że tam nie były takie duże, nie?
tylko jak to zrobić?
Ale były.
Ale były. Ostatnio miał, nie wiem, 10 czy ileś i tam powyżej 30 cm, tak?
No.
Te miały niby tam koło 25.
Ja mam tezę, wszystkie już są pokute w tym miesiącu.
Że byliśmy w pierwszy dzień zawodów i też się nie udało.
No to brak tezy jednak.
To co, pomalutku wracamy. Gdzieś tam rzucimy może...
No, ostatni rzut i... Nie, już chyba będziemy lecieć. Chociaż
No, myślę, że po dwa razy się rzuci.
chyba Rivie jest cieplej.
Tak, no termoforek ma pod tyłkiem.
Wzięliśmy jej termoforek i nalaliśmy wrzątku w termosik. No i z termosika jej teraz zalaliśmy termoforek ciepłą wodą i sobie siedzi tyłkiem <laughs> na termoforku.
I ją grzeje.
Chyba zadowolona, bo się nie rusza.
No.
Może nie wie, co się dzieje. Ogrzewanie podłogowe włączyli. O, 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 o.
O pupilka trzeba dbać.
No oczywiście.
Uważaj, żebyś za głęboko nie wpadła zaraz.
Wjechała.
To ostatni rzut na lewo.
Na lewo, na prawo, w górę i w dół. Łe, no pobrudziłam se kaloszki.
No.
Myję gdzieś.
Jak ty wyglądasz?
Jak rasowy wędkarz.
Jak rasówka.
Jak rasówka. Z bagienka. Może być.
Dobra. Koniec tej zabawy na tym stanowisku.
Czego? Zabawy? No.
O ile się nie mylę, stanowisko 12. I Jula miała trącenie. Miała już praktycznie na haku okonia.
No, było widać nawet jakąś rybkę. Tak, bo już zaczęło mi ciągnąć w prawą stronę, ale oczywiście, jakże inaczej dzisiaj.
Spadł. Ale troszeczkę uśmiechu i
Trochę nadziei.
troszeczkę nadziei się pojawiła.
Tylko czemu znowu, jak już mamy w planach odjechać?
Nie no, nie śpieszymy się, no.
No ogólnie sam fakt mi chodzi, że czemu?
Ale już chęci odeszły. Ale troszkę...
O, ryba wróciła.
No, muszę jej legowisko zrobić.
Witam panią. Dobra, niech sobie chwilę pochodzi.
Nie no, niech sobie siedzi w ciepełku. Chodź.
Tylko pytanie, skąd ten okoń i dlaczego?
<laughs> Ważne, że
Chyba okoń.
coś go zainteresowało.
Mhm.
Było widać właśnie, jak przyszliśmy, że nie wiem, znów 3-4 rybki małe się spłoszyły. Gdzieś tam ruch na wodzie się zrobił i to by skubnął. Początek sezonu taki fajny mieliśmy
Kurczę, no było mega.
na te przynęty z boksa.
I to jest najdziwniejsze, bo robimy to samo. Nawet kombinujemy też już na każdy inny sposób. No wiadomo, jak jedna metoda nie działa, no to próbuje się wielu. I tu nic nam nie daje ryb.
Tak, no ja tą przynętę, co wtedy nam otworzyła wodę, co tyle nałowiliśmy na filmie, co widać, że łowiliśmy, to teraz nic, a nic. Ani twister, ani kopyto nie chcą gryźć. Ale trochę spaceru, świeżego powietrza nigdy nie zaszkodzi.
Tak, to na pewno na zdrowie nam wyjdzie. No w taki dzień jak dziś, jakbym miała siedzieć w domu albo coś ogarniać, no to przykro by mi było, że nie jestem nad wodą.
Może one jeszcze dalej siedzą na środku wody.
No nie, jeden siedzi tu blisko. O ile tu został.
A czy no wiesz, rzuciłaś prosto. Tu go widzieliśmy trochę bliżej, ale skąd się czaił?
No fakt. On się nudził, on to zrobił specjalnie, żebyśmy mieli nadzieję.
Tak, a niech se rzucają.
Tak.
Naiwni są.
Tak to właśnie wygląda. Tak mówisz, że gdzieś daleko. To spróbujemy kawałek dalej. Ach, ta szczytówka <laughs> zamarzająca.
Przelotka zamarza?
No. Ptaszki ćwierkają, wiosna idzie. <laughs>
Tak, to na pewno wiosna. Zimę mieliśmy w niedzielę, więc dzisiaj jest środa, to już może być wiosna.
Tak, dzisiaj już jest wiosna. W piątek będzie lato.
Na pewno.
Patrz tam, jak się rozgoniły.
No, to na pewno będzie widać. Nawet na filmie.
Wow.
Także
Tu są jakieś rybki.
trzeba na lewo spróbować, jak tak.
To rzucaj. Ja tu sobie powoli zwinę, tak jak zwijam. Obok jest stanowisko, nie? Też.
Tak, ale
Ale stąd jest lepiej.
tu mamy pomost.
Można w prawo ładnie właśnie prowadzić przy tej trzcinie, więc... Masz coś?
Tak. Ale on poszedł.
Okoń.
Nie.
Ale ładny pasiaczek.
Nie, no to jest taki, wiesz, do wymiaru ledwie.
Dzisiaj jest przepiękny. Proszę mi tu nie marudzić.
O, taki
To ja rzucam jeszcze tutaj.
jest piękna rybka.
Wow, jeden okoń był głodny.
Ale ładnie wybarwiony chociaż.
No.
Dobra.
Rzucam, bo może jest więcej, wiesz? W tym jednym miejscu. Przed chwilą też się rybka jeszcze jedna spłoszyła.
Okoń ma 23 cm. Fajna rybka.
I tutaj mamy datę, jeśli chodzi o zawody. Piękny. Maluszek wraca do wody.
Oczywiście.
No niestety, jak na razie jeden, ale fajnie, że skubnął. No i tu lodowisko.
Emocji dodał.
A nie, uciekł, <laughs> myślałem, że na lodzie się zatrzyma.
Popłynął. <laughs> To taka tylko.
No, taka trochę tafla jest.
A faktycznie, taka lekka powłoka jest. No ale brawo, kolejny wyjazd nam uratowałeś.
No to co? Chociaż ryba w filmie.
Tak jest.
<laughs> No nic, rzucamy dalej i zobaczymy.
<laughs> Co będzie jeszcze?
Oby kolejny.
Oby. No i tak jak widzieliście, ten dzień zakończymy z jednym okoniem, którego złowił Adrian. Znowu mnie pokonał tym razem.
Takim maluchem, to wiesz.
<laughs> No ale jednak wyciągnięty, wyciągnięty. No i nic, będziemy się zwijać pomału, bo już też troszeczkę przemarznęliśmy. Rifka też już się zaczyna trząść, więc to chyba nie ma sensu dzisiaj już niestety bardziej.
Tak, jeszcze chwilkę poszukaliśmy, porzucaliśmy po tej rybie, niestety nie udało się.
Nic więcej.
Więc wracamy, godzina 14:30, o ile się nie mylę. Tak, 40 już. No i co? No to uciekamy do domku. Trzymajcie się, cześć.
Życzymy Wam lepszych połowów niż u nas. O ile jeszcze jeździcie na rybki.
Tak, bo ten sezon spinningowy dla nas na Tarnowskim jest.
<laughs> Ale jeszcze czekają nas fajne zawody spinningowe z Łodzi w tym roku 3 grudnia, więc może tam chociaż się odkujemy pod koniec roku. Zobaczymy, zobaczymy. A teraz nie przedłużamy i lecimy do domu, więc cześć.
Cześć, cześć.